Więc, dzień dobry! W kolejnym druidzie. Wiem, że już 10 jeden był, trzeba nadrobić kolejny. <laughs> I mamy kolejnego gościa, który powinien być normalny w tej serii, ale go nie było długo, więc pumbę.
Ja tu jestem tylko dla wyświetleń.
<laughs> I tak, idziemy, przepraszam, w poprzednim odcinku, przepraszam, że się nie pożegnałem.
Jaki co? Ja nic nie mówiłem.
A dzisiaj tak to bijemy wszystko aż do kultysty i dwóch pilarów. Dobra, czekaj. <laughs> To jego pomysł, żeby z nim nagrywać. A. <laughs>
Tak, to teraz ja startuję. Elo byku, dawno nie było serii. Nieprawda. Wcale, wcale nie nagrywam tego już długo i dalej nie mam <laughs> miniaturki chyba do Skeletrona.
Dobra, chodź ta. Dałem mu bardzo dużo przedmiotów, więc się zgodził.
Malutko.
Chodź ta. Zbafuj się w tej wodzie.
Co ty chcesz zrobić?
Przyzwać bossa.
No, a dobra, jakby coś się zbasowałem się. Czekaj, ja nie wiem.
Zbazbusterowałeś.
Tak.
<laughs> Kuba! Kebasa. Dobra, chodź pan.
Ja to zrobię tak i tak. Okej.
Uwaga! Big Angry Nimbus!
Co robi?
O nie, Marko!
A, bo mi się chmurką będzie wyrzucał.
Marko, nie!
O nie, The Creeper skacze na mnie.
Tylko nie Marko!
<laughs>
Tylko uważaj, za niedługo właśnie robi laserki.
Jakie laserki?
No będzie robił.
Ej, bo spada mi się.
No i co z tego? Jego nie trzeba bić w niebie.
Umieram. Może po prostu będę... Chwilę, jestem pod wojazd wbudowany. Mam nadzieję, że to jest...
Uuu! No dobra.
To jest melee damage, dobra, mogę tego używać. Aż 2 miliony.
Czemu tu strzela? Czemu tu laserki samo... Czemu? Czemu slime strzela laserami?
O kurde. <laughs> Co to był za laser?
<laughs> Ej, co jest?
Umarł.
Czemu slime strzelał laserami?
<laughs> Co?
No u mnie slime strzelał laserami. Ej, teraz ten Big Angry Nimbus nie strzela laserami! Czemu są dwa Big Angry Nimbusy?
Co?
Czemu ten slime się liczy jako Big Angry Nimbus?
Mam słabe skrzydła, nie mogę do ciebie dolecieć.
A no tak, nie dałem ci skrzydeł. <laughs> Czemu ten slime się liczy jako Big Angry Nimbus?
<laughs>
No bo serio, u mnie na... Potem sobie zobaczysz, że u mnie na nagraniu było widać, jak ten slime strzelał laserami.
U mnie chyba też strzelałem, nie zwróciłem uwagi.
Czemu on jest taki szybki, ten Big Angry Nimbus?
Co to jest? Powiedziałeś?
Czemu są nagle trzy Big Angry Nimbusy?
A, to są te. Już lecę ci pomóc. Jedyna moja dobra broń zasięgowa, no chyba, że jeszcze to.
Ała.
Spadłem.
Ej, on serio teraz nie strzela tymi laserami.
A czekaj, ja może do czerwonych powinienem.
Ej, no ja jego paska nie widzę.
O Boże, ja nie mam tych. Nie wziąłem, Boże.
Ja nie wiem, który to jest pasek na niego. O, w ogóle jestem już nad morzem.
Wiem właśnie, ja cię próbuję dogonić.
Ej, no naprawdę, znowu mam trzy paski.
Ja jestem ja zaskakuję, będę daszować. To masz
Dobrze! Ubity! O, chmurka. O, zniknęły trzy paski, jak dobrze.
<laughs>
I co dostanę? Throwing damage. O, jakie fajne! Ała, ale to mi klatkuje!
Throwing damage. O kurde.
Nie używaj tego! Widzisz, jak to klatkuje?
Siema, witajcie w mojej kuchni.
<laughs> Dobra, chodź pan na tego, na Betsy. Ojoj, za dużo lagów.
O,
Tak.
to z niej sobie może wezmę skrzydła.
Ale mi laguje! Chłopie. A w ogóle nie postawiłem mojego Starbound World Stave'a. Za Chiny Ludowe nie wiem, co to znaczy. Chodź pan.
Czekaj, laguję sobie grę.
Nie, bo ty mi jeszcze klatkujesz.
O Boże.
To mi bardziej lagujesz.
O Boże. Czekaj, jeszcze uleczę się, okej. Ja biorę lewo jak zawsze.
Weź stawaj.
Tak.
W sumie ja będę przy tym stał, bo przy kryształku, bo ja go mogę leczyć. Ja sobie mogę kryształy czerni leczyć.
<laughs> Wow.
Dowiedziałem się na poprzednim odcinku.
Okej. A ja wiem, co ja mogę zrobić.
Weź postaw wieżyczkę, bo ja sobie sam nie dam rady. Nie rób tego! Nie rób tego, bo to nam laguje jeszcze. W sumie bardziej to mi, bo ja jestem hostem.
Co ty masz za broń? Co to jest za druid?
Weź postaw to, chłopie.
To jest tam nie wolno. O.
Weź postaw wieżyczkę, bo tam masz dużo.
Będę... Czym mogę walić? Smyraczem 2 miliony. Nie mogę.
2 mil. Weź nim rzucaj może.
Tak szczerze to chyba moje summony więcej ode mnie robią.
Daję ci manę. Ojoj.
A właśnie, czekaj.
O. Powinno nie klatkować już. I tak dałem mu Vampire Knivesy, bo jestem dobrym kolegą.
O!
No więcej nie mogę. Muszę się wyleczyć.
<laughs> Ja...
Jel!
Kebab!
Jel!
Już tam idę! Robale cię biją!
Jakiś kryształ Eterni. Czy jak to tam się nazywa? Eternia kryształ.
<laughs> Ja serio to leczę!
O Boże, to, czego używam jak na razie jest najlepsze.
Co, smyracza?
Tak, smyracz. Trzeba wrócić do starych dobrych czasów smyracza.
Ile tam masz many?
Ja nie wiem.
Bo ja ci mogę dać 13. Masz. Weź postaw przy krystalku. To wtedy będziemy wygrywać.
8. Mam 19.
To tutaj stawiaj. Nie, drakiny! Smoczki! No, co strzelasz na taki duży zasięg? O, dobra, dobra. Jak na razie tylko były dwa drakiny, więc git. A nie. Trzeci przyszedł. Najgorzej! Co?
Czekaj, ja wiem, ja sobie może zmienię kryształy.
Czemu drakin spadł i tak próbował strzelać?
Na te.
Dobrze!
Dobra, to był dobry pomysł te strzały.
Czas wyleczyć portal.
Opłacało się długo farmić.
Dobra, chyba sobie dasz radę. Szybko, szybko, szybko zebrać manę. Ej, masz. Tutaj. Ojoj! O, Dark Mage! Leonardo! Szybko strzelaj, póki możesz! Serio, bo to za długo nie trwa. Ojoj, przepraszam za...
O Boże, ile osób naraz bije. Oj,
A, postawiłeś w ogóle najnowsze wieżyczki?
nienawidzę latających.
Ojoj!
Boj, dobra. Czarna godzina.
Ała! To i tak za dużo nie robi, bo nie jesteś pod road.
Przegraliśmy to.
Dobra, eventy sobie...
Oj, co?
Eventy sobie darujemy.
Za mocny jest ten event.
Dobrze, wygraliśmy.
Chodź na tego kultystę! Tak w ogóle, gdzie my mieliśmy dungeon? W złą stronę lecę.
To ty się znasz na tej mapie, ja tutaj grałem tylko na początku.
Wciąż mi klatkuje przez tamtą broń.
<laughs>
Serio, mam takie klatki, że to życie małe. To już się 10 minut nagrywa. Chodź pan. Chodź pan. Chodź.
Idę, idę.
Przepraszam za moją klawiaturkę, oczywiście.
Nowa klawiaturka.
No to już mówiłem na poprzednim odcinku. Nie! Ksony! Sony! Sony!
Nie, Sony. Czekaj, co?
Czekaj. Nie, buffy mi się skończyły już prawie. O, tutaj spadł nuke z któregoś tam odcinka. Tutaj są oczywiście dwa zepsute mirrory z... Nie wiem. Co się stało? Czemu słyszę już muzykę?
Czego?
Kultystów bijesz, chłopie! Do klatki! Do klatki!
Kurde. Wracać! Samony.
Szybko do klatki. O, super.
Dawid?
Co?
Nie ma kultystów.
Czyli jeden musiał spaść. Marian! Wstawaj no. Czyli musimy czekać na następny dzień. Oczywiście zbagowana seria na maksa. Czekaj. Wstawaj, kultysta!
Nie mogę tego rozwalić, a szkoda.
Ja nie wiem.
A tak w ogóle nie wiem czemu, ale oni tak jakby sami się zagrowali. O, tu są! Ty, oni faktycznie spadli!
Gdzie?
Uważaj!
Wow!
Wstał!
Życz mi powodzonka.
Wziąłeś, mam nadzieję, że tą...
Do łyżwa? Co? Jakie łyżwy?
Mam nadzieję, że wziąłeś tą swoją... To swoje tornadko.
Ja nie wiem, o czym ty mówisz.
To tornadko, którym biliśmy Skeletrona. Nawet nic nie musi...
Może myślałem, że jest złego trafić, bo wywerna się pojawiła.
<laughs> No w sumie.
I trafiłeś złego i dobrego. Zwykła wywerna przyszła. Uwaga.
Uwaga! No nie, zły! <laughs> Sama głowa latała! Czemu ten odcinek jest taki bekowy?
Ja maybe sobie powinienem zrobić tak.
Czekaj! No nie! Uderzyło złego! Za dużo ich tu!
Ja chociaż go trafiam, to wiem. Tak jak za pierwszym razem, kiedy się z nim biliśmy. No, za pierwszym razem to w ogóle dawno było.
Na! Zły przycisk.
Trafiam go w ogóle? Albo jego prawda?
Trafiłeś! Brawo ty!
Wiesz co, ja może sobie jednak założę te naprowadzające strzały, tak.
Bije go coś tam? Nie, nie bije. Teraz mogę bić.
Okej. Auto aim! Dobrze.
Dobrze, traci nowych kultystów!
Raz, dwa, trzy, dobra. Cztery, co? Cztery?
No bo on strzela losowo, ten coś.
O, <laughs> złego trafiliśmy. Auto aim.
Co, jakim cudem złego uderzyliśmy?
Damy radę. Nie wiem, gdzie strzelam i nie wiem, do kogo strzelam. A dobra, musiałem się kilnąć już.
Dobra, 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 dzisiaj będzie bity kultysta! I to chyba ubijemy go nawet.
Ja nie wiem, dosłownie gdzie strzelam.
Nie, znowu zły!
Wiem tylko to, że strzelam gdzieś na pewno. Xenopopera może poużywam. Takiego rzadkiego przeciwnika.
Z takiego bardzo rzadkiego przeciwnika.
Dobra, Xenopopera trzeba mieć dobrego aima. Czyli nie dla mnie.
Ha! Który to był ten dobry? Ten tutaj. Dawaj, strzelaj! Strzelaj szybko!
Oj, Wyvern.
<laughs>
Czy ciebie też Wyvern?
Tak, u mnie też latała bez głowy.
Jak przeżyjemy 8 sekund, to przeżyjemy na pewno. Ile kultysta ma HP? Umieram.
15 tysięcy.
3 sekunda, sekunda, dobra. Buu. A czekaj, przeżyjemy na pewno.
Boi! Tracę potkę na druidic damage.
O,
O co jest? Ile ich tutaj teraz?
nie wiem.
Cały kult klan.
<laughs> No, ja nie wiem, czego ja mam unikać, czy twoich strzałów, czy jego. Dobra, wiesz co, zrobię to po prostu na lenia.
No czekaj, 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 czekaj. No znowu złego uderzyłem.
Przepraszam, do mnie na dół. Do mnie na dół, szybko. Werna. O, dobrze, na mnie są.
No akurat to jest taki przeciwnik, co nie możesz chyba stać, tak ci powiem.
Czekaj, ilu ich jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Dużo. No 900 życia!
Dobrze, że Wyvern jest na mnie.
Dobrze! I są fragmenty na mnie.
Rybak.
Treasure bug. O. Słabe, bo nie na mnie. Słabe. No i słabe. Dobra, chodź pan.
Czekaj, jeszcze sobie patrzę, co mam.
Trzeba popatrzeć. Przy tobie jest Stardust, Nebula jest na dżungli, Vortex jest przy bazie, Solar jest przy bazie.
Chcesz mieć przebranie kultysty?
<laughs> Tak.
Tak.
Tak. Czemu ja już słyszę naprawdę muzykę już z Pilara? Dobra, seedbug.
Szybko. Bum.
O, ale fajny seedbug.
Gdzie? O, a, tu jesteś.
Gdzie on? A, tu jesteś. Dzięki.
Rzuciłem ci przebrania.
I czekaj, co to robi?
Ja nie wnikam, co ty masz.
Mam to! Nie laguj mi! Ile to bije? Mało trafia, ale to zapewne namierza, więc... Przestań mi lagować grę!
Nie tylko tobie laguje.
To co? Dzisiaj klepiemy pilary. Też.
Przestań sobie i mnie lagować.
To jeszcze leci?
No!
Boję się, że to będzie cały czas lecieć. Okej, nieważne.
Przestaję. Czego sobie poużywam, bo nie wiem. Ty, to lata! To jest...
To
Dobra, to jest fajny seedbag. Chodź na solar. Już to widzę. Nie! Koltapidy! Ty!
Trafiaj w jego ogon!
Jak to... Ej, to serio mocno bije. To nie...
Ej, to rzeczywiście jest bardzo blisko spawna.
To rzeczywiście, bo to jest mały świat.
A, to rzeczywiście.
Uhu!
O, gin, gin, gin!
Ej, jak mam ten strój cały założony, to on wydaje odgłosy kultysty.
O, gin, gin. Słaby. Boże, nie.
Kultysty odgłosy wydaje, kiedy otrzymuje obrażenia. Kiedy zawsze chciałeś być kultystą i teraz nim jesteś. Co, po 600 zadałem? Ty faktycznie, ja wydaję odgłosy jak kultysta. Dobre to jest. Dzięki za ten strój. Ogólnie widzowie, ja sobie potem, oczywiście po Mulordzie już, zrobię lepszy, taki bardzo fajne akcesorium pod każdą klasę. Włącz z druidem. O Boże. Mamo! Klepocik! Dobra, patrzę na pasek, ile zostało. No dużo. Ej, ja wyglądałem jak taki odchodzący kultysta, kiedy zginąłem. Kuba, co będziesz chciał bardziej? Daybreaka czy tego? Czy tamtego śmieszka innego? Zgaduję, że śmieszka. O! Ty, przyszedł na spawna! Ty, co ty tu robisz? Ło, drzewo życia, tak? Tree of... Nie. Kreacji. Stworzenia. Ła!
Co jest? Ja na nich dusze jakieś przenoszę, żeby ginęli. Wow. Co on tam dalej jest? To umie spalać? Tak, to się nagrywa. Spokojnie. To się 21 minut dopiero nagrywa. To nie dla nas.
Dokładnie.
To jeszcze musi gdzieś z 20 minut trwać.
O Boże, nie.
Oła, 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 oła. A no przecież ja mam akcesorium na seedbagi, czemu nie używam seedbaga? No ta, pewnie, bo seedbagi są teraz lepsze i biją po 200.
<laughs>
Fajne to nawet jest, ten life stuff. Ała, no przecież nawet w locie nie byłem. Ty, zdrajco jeden. Ci NPC ci sobie tak myślą, co tu się dzieje. <laughs> Przepraszam za mojego brata w tle. Pozdrawiam serdecznie.
Czekaj, ja w ogóle teraz zauważam, że jestem zbudowany pod Rangera.
Chodź się zboostować. Dobrze, dobrze, wywerna!
Co to było?
No to był staff dla maga.
Time stop.
A ty to masz tego time stopa? Nie, tylko ja mam. <laughs> Zbagowałem ich w powietrzu! Ty, to mnie leczy! Jak tego długo używam. Zawardo. Dosłownie. Nie, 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 nie leć tym do mnie. Ty, bo my już prawie ten pilar kończymy. Dobra. Myk, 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 myk. Ale to dużo strzela! Dobra, trzeba odnowić sobie manę. Dobrze, mały Witch Grinder Core. Ty się zrespiłeś? Zrespiłeś. To się weź ulecz. I weź coś mów. A, no tak, łączenie. Ty. He, he. Przepraszam, że nie ma dźwięku mojego serdecznego kolegi. Bo tak.
Boże, Boże.